Kurde, ale leci ich sporo, dobra, działa fajnie, fajnie, plus jeden. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał trzy procent zwrotu. Dzień dobry widzowie, witam, z tej strony Cyferkowy, a to jest kolejny odcinek Minecraft Survival na moim... E, nie, siema, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, a to jest kolejny materiał na moim kanale i gramy dzisiaj na Minecraft Motyki S M P, czyli Survivalowej serii z najlepszymi farmami pod słońcem. E, konkretnie to pod tym słońcem, tak, pod tym słońcem to jest najlepsza survivalowa farma. I dzisiaj ze mną jest Mania, welcome Mania!
Dzień dobry.
I słuchajcie, gramy dzisiaj oczywiście na live streamie, który trwa na Twitch T V łamane cyferkowy i nagrywamy dzisiaj odcinek dla was z farmy Bad Omenu. Będziemy dzisiaj walczyć konkretnie o totemy. Wspominałem jakiś czas temu w ankiecie, że jaką to farmę byście chcieli w sumie zobaczyć i wygrała, słuchajcie, w ankiecie generalnie farma totemów. Także taką farmę generalnie będziemy tworzyć w najbliższym czasie, aczkolwiek żeby farma totemów mogła działać, czyli automatycznie, w tym wypadku półautomatycznie można by było zdobywać totemy, musi powstać farma Bad Omenu. No i generalnie tą farmę mamy tutaj, którą dla nas stworzył Polish User, jak i Duck Always, którzy tutaj razem, powiedzmy, współpracowali po to, żeby zrobić taką farmę niedaleko właściwie domku Seby. To jest generalnie chunk, na którym dokładnie w tym miejscu, gdzie, słuchajcie, stoi ta cała re-, aparatura, stał villager, pillager outpost, czyli cały ten posterunek pillagerów, słuchajcie, na którym oni się respią automatycznie, tak samo jak ci zresztą z flagami, którzy właśnie dają Bad Omen, kiedy się ich zabije. Ja generalnie już mam efekt Bad Omen pięć i będziemy sobie iść robić rajda za chwilę. No ale generalnie tak pi razy drzwi pokażę wam, jak cała maszyneria wygląda. Jeśli chcecie, słuchajcie, żebym pokazał wam, jak krok po kroku to zbudować, to zostawcie łapy w górę i napiszcie komentarz, słuchajcie, jaka farma jest według was najlepszą farmą w Minecraft. No więc generalnie tyle od góry to wygląda w sumie. Mm, tu nie ma w sumie tak nic ciekawego tak z deczka, więc moglibyśmy w sumie zejść na dół już. Generalnie ze mną jest dzisiaj Mania i nie ma w sumie nikogo innego w tej chwili na serwerze. Mm, no i co wspomnę, wspomnę wam na pewno, że kolejnym projektem, który będziemy tworzyć razem, jest, słuchajcie, właśnie projekt farmy totemów, czyli miejsce, gdzie bez żadnego problemu będziemy mogli sobie farmić totemy. Yy, ona powstanie gdzieś prawdopodobnie dwieście kratek w tą stronę czy w tamtą stronę. Yy, a ja jeszcze chcę nadmienić, tak korzystając przy okazji walki sobie z tymi całymi y, gnojcami, słuchajcie, żebyście, moi drodzy, wpadli w piątek, ponieważ w piątek będzie trwał dwunastogodzinny przedłużany stream na Twitchu. No i podczas tego streama będziemy otwierać end, więc farma Endermanów będzie prawdopodobnie tworzona na żywo. Ja generalnie bardzo propsuję oglądanie live streamów, podczas to których czasami mm, pokazuję wam, jak te farmy działają, jakie można zbudować i tak dalej. Y, generalnie myślę, że w przyszłości trochę więcej tematycznych odcinków się może na ten temat pojawić, ale póki co rozpoczynamy serię, więc musimy sobie, wiecie, tak czwarty odcinek farma Bad Omenu. Okej, nieważne, słuchajcie, w każdym razie, generalnie farma działa w bardzo prosty sposób. Mamy tutaj skopane wszystkie te czanki dookoła, na których mogą respić się pillagery od tego ich postoju całego. Na środku mamy, słuchajcie, golemy. Generalnie były cztery golemy, niestety zabezpieczenie troszeczkę się nam nie powiodło tutaj i kilka golemów sobie, słuchajcie, tak przy okazji zginęło. No ale to nie jest jakiś większy problem, nadal są trzy golemy i nadal ta farma całkiem wydajnie działa. Więc generalnie działa to w ten sposób, że pillagery respią się tutaj dookoła na tych czankach, widzą te golemy, chcą tym golemom po prostu wciulać, nie? Bo wiecie, pillagery nie lubią golemów. No i generalnie wpadają sobie, zresztą sobie zrobię taką mocną relację. No i oni idą sobie w tę stronę, dla nich tu jest pełen blok, więc sobie spadają. Okej.
No i generalnie idą sobie tutaj, na środek, gdzie macie, słuchajcie, Soul Sand, który następnie wypycha ich tutaj. Tak swoją drogą tam i będzie chyba pełno, więc mogę dostać w pierdziel. Okej, dobra. No i generalnie wylatuję sobie, słuchajcie, tutaj. Trafiam do tego magicznego pomieszczenia, z którego muszę się niestety ich pozbyć, żeby stąd wyjść, więc Mania, weź tam zajmuj tych na dole, żeby mi jacyś nowi nie weszli czasami, kiedy ja będę <laughs> próbował wyjść.
Już idę.
Dobra, ja sobie wyjdę. O! Przez szkło chciałem wyjść! Halo! Dobra, gdzie tu się wychodzi? Czekaj, tutaj jest wyjście, dobra, cyk. No i generalnie wyszedłem sobie, słuchajcie, z tej farmy. No i mniej więcej działa to sobie w ten sposób. Jak chcecie kiedyś zobaczyć poradnik, jak zbudować takie coś krok po kroku, no to dajcie mi znać, słuchajcie, myślę, że w przyszłości będziemy wszystkie nasze farmy zresztą tłumaczyć bardziej tematycznie. Jak na razie powoli lubię wam po prostu pokazywać mm, efekty, powiedzmy, zbliżone do finalnych. Generalnie od ostatniego odcinka za dużo farm nowych nie powstało, troszeczkę, mm, powiedzmy, aktualizacji zadziało się tutaj. Chodź, Mania, ruszamy do świata, do, do, do naszego terenu. Seba coś sobie dalej buduje, jakby tym się nie przejmujemy.
Mhm.
Powstała, no, jak wiecie, farma żelaza w poprzednim odcinku. Ona nadal nie została jeszcze usprawniona przez nas. Jakby to jest w dalszym ciągu. What the fuck? Dobra. Ja, ja nie wnikam, nie?
Mhm.
Ja nie, nie, nie wnikam. Ty widzisz to samo co ja, tak? Dobra, dojrzali ludzie, sami dorośli ludzie tutaj grają, oczywiście.
Mhm, tak, tak. Tak, tak.
Dobra, także idziemy, słuchajcie, do Netheru. Lecimy sobie, słuchajcie, na spawna, ponieważ tam mamy, słuchajcie, możliwość y, walki. Y, mamy tam możliwość walki z rajdem, ponieważ mamy tam troszeczkę villagerów, one się tam będą respić, no i w ten sposób pofarmimy sobie troszeczkę totemów, które myślę, że przydadzą nam się bardzo w samym endzie. Chciałem jeszcze nadmienić po drodze, że zaczęła być tworzona, słuchajcie, przez Usera. User, pozdrawiam cię serdecznie, moja prawa ręka, że tak powiem, tutaj farmowa. Yy, zaczął tworzyć farmę gastów, farmę, którą zresztą polecaliście mi bardzo, yy, więc yy, no generalnie myślę, że w kolejnym odcinku już możemy ją prezentować wam, jak będzie działał jej finalny efekt. Póki co, no ona jeszcze sobie za bardzo nie działa, yy, ale stwierdziliście mi, że Stwierdziliście mi, że to jest najlepsza, kurde, farma...
O kurwa, dobra, żyję.
Że to jest najlepsza farma, kurde, gunpowderu, jaką się da zrobić. Ale wiecie co? Będziemy się słyszeć, jak już dojdziemy sobie na spawna.
Biegnę, biegnę, biegnę.
O, Dave Mania, chodź szybko! Raid się zaczął! Raid się zaczął i przy okazji noc jest. Dobra, gdzie oni się respią?
Idę.
A, czekaj, na razie tego nie zrobimy w sumie. Tak swoją drogą to kurczę blade, mm, nowa posesja Grobela. Ba- bardzo piękne, to, to, to jest naprawdę ładna posesja, słuchajcie. Na pewno bezpieczna jest. Ja muszę puścić sobie dzwon. Dobra, dzwon, pokazuj mi. Bo generalnie jeśli nie wiecie, w Minecrafcie, dobra, są tam. Dzwony działają tak, że jeżeli w obrębie iluś chunków, słuchajcie, zrespią się właśnie rajdy, no to będą oni podświetleni generalnie. Dobra, ja już ich tłukę, Mania, więc czekam na ciebie tutaj.
Dobrze, biegnę już, biegnę.
Więc ja ich tutaj pociulam, kurczę, bla, blade, jak tylko dam radę. No i generalnie naszą misją dzisiaj jest, słuchajcie, zdobyć sobie y, jakieś totemiki. Myślę, że z tego y, na poziomie piątym Bad Omena troszeczkę tego trafimy. Przy okazji dostaniemy oczywiście efekt Hero the Village, czyli efekt, który sprawia, że villagerzy taniej sprzedają nam cokolwiek tam mają. Y, także naprawdę opłacalna rzecz. Dobra, on ma multi-shot, więc trzeba uważać. Dobra, będzie kurde rozwalony zaraz normalnie. Ino three momento, nie no. Kurczę blade. No i generalnie y, sprawy spawnu, jak widzicie, no tu się troszeczkę w sumie tylko pozmieniało, tak naprawdę, jeśli chodzi o takie upgrade'y. Y, mogę wam też pokazać zamek Mania będzie w tym czasie szukać pillagerów. Mamy już, słuchajcie, nadwornych naszych villagerów do handlowania sobie z nimi. Jeszcze powiedzmy takich zamkniętych przestrzeni nie porobiłem. No ale generalnie powoli sobie magazyn tutaj powstaje, że tak powiem, na live streamach powolutku, powolutku troszeczkę tutaj dobudowujemy wszystko. Sala donatorów to jest może coś bardziej na streamy, no ale generalnie jeszcze kilka pomieszczeń tutaj myślę, że się pojawi w najbliższym czasie.
Yy, zresztą, jeśli chcecie zacząć piwnicę donatorów, pamiętajcie dać mi znać. Dobra, Mania, czy ich znalazłaś może gdzieś? Pod twoim domem, dobra, komornik.
Tak, tam was.
PogChamp. Dobra, idę, Mania, czekaj, ja ci już pomagam. Nie no, kurde, trzeba ich rozwalić po prostu, bo to jest jakaś masakracja, kurczę blade. W ogóle, słuchajcie, dajcie mi znać pod odcinkiem, słuchajcie, w komentarzach, czy jesteście zainteresowani tym, żebym po prostu z tego streama, co będzie w piątek, tak, to daję datę dokładnie, żebym nagrał wam odcinek z tego, jak podbijamy end, nowy end i tak dalej. W sumie dwa odcinki można z tego nagrać, pog. Yy, więc dajcie mi znać, słuchajcie, czy jesteście zainteresowani takim odcineczkiem, gdzie sobie wszyscy pójdziemy mm, po prostu walczyć z endem. Yy, właściwie do endu walczyć, nie walczyć z endem, bo z endem nie będziemy w żaden sposób walczyć. W ogóle zrespiły się szczury latające, więc fajnie byłoby je kurde bele pozestrzeliwać, bo jest masakra po prostu.
O Boże.
Dobra, jest i raid, kurde bele, więc lecimy. Więc pamiętajcie, żeby po prostu w komentarzach zaznaczyć, słuchajcie, czy jesteście zainteresowani czymś takim. A ja myślę, że po prostu wasze zdanie wezmę pod uwagę, moi drodzy. Staszek chilluje bombę, Do, dobry Staszek. Co, co, co się opieprza robicie? Okej, oni się zrespili z tyłu, wiesz, z tego co widzę. Ta, zrespili się z tyłu, zdecydowanie, kurczę blade.
Dobra.
Nie no, zdecydowanie potrzebujemy farmy tych totemów, kurczę blade. To jest coś, co musimy wybudować, bo po prostu tutaj ich farmienie póki co nam tylko zostaje. A w wyniku tego, kurczę blade, że tak powiem, przez to, że mamy całkiem strasznie wielkie budowle, oni się respią totalnie gdzie chcą, nie? Więc dużo łatwiej nam na pewno będzie, kiedy stworzymy sobie po prostu miejsce, w którym oni wszyscy będą się respić. Rajdy u seby są pogers. No, jakby nie było, ale i tak uważam, że trzeba zrobić tą farmę, żeby było to po prostu automatyczne i bezpieczne, nie? Tak szczerze, dobra, Mania, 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 Mania. Kurde! Dobra, leżysz, leżysz, kurde, wiedźma. A! Szczury! A! Golem! Nie! Ja nie chciałem! Przepraszam! Marek! Idź sobie! Marek! Poszli ode mnie! No won ode mnie wszystko, co lata, wszystko, co chodzi, spal się, kurde! Szmulo walona, ty, ty powinieneś w farmie żelaza spod... Idź sobie ode mnie! No kurde, walone szczury, no spłońżesz w końcu, kurde. Dosyć mam tych latających... Jezus Maria, jak to po prostu normalnie... Nie. Ja muszę zacząć chyba spać w tym Minecrafcie, po prostu, kurde, masakra. Ty szmulo, ty walona, giń! No pał, pał, człowieku! O nie! Ło! Dobra, ta walka jest bardziej ekscytująca niż sądziłem. Kurde, bele! A! Jest znowu w twoim domu. Ej, ja nie wiem, Mania, co oni się twojego domu czepili. Muszę uważać, żeby ci czasami szyby nie zbić czy coś. Ty, w ogóle dwa totemy leżały na ziemi, Mania. Nie marnuj totemów. O, kurde bele, to, to nie jest za ciekawe, co tu się dzieje. Jo pierdziele, nie no, oni są po prostu lepsi niż niektórzy gracze U H C. Kurde, ale mnie F P S-y sypły. Co jest? Przestań, szmulcu jeden, kurde bele. Dobra, chyba, chyba jeszcze dwóch zostało. Dobra, jest wiedźma. Czy wiedźmę trzeba powalić, kurczę blade?
Sorry.
Dzięki, Mania! Dzięki!
Sorry.
Fajnie się bawisz, tak? Mogąc mnie tak strzelić od pleców.
Sorry.
Oczywiście, jak zawsze, sztylet w plecy!
Sorry.
Kij w... <clears throat> Sztylet w plecy, oczywiście! Ty, wygraliśmy już.
PogChamp, widzowie, zajęło to chwilę w sumie, ale już wygraliśmy. No a generalnie pokażę wam, o co chodzi z tym całym, jeśli nie wiecie. Znaczy, e, obstawiając, że wiecie raczej, no bo kurczę, halo, kto nie robi rajdów w dzisiejszych czasach, żeby mieć troszeczkę więcej money money w Minecrafcie. No więc generalnie mamy tutaj, słuchajcie, takich villagerów jak... Y, jak y, y, klerycy. U nich generalnie możemy sprzedać Rotten Flesha, którego farmimy sobie na farmie złota. Farmę złota zresztą pokazywałem wam już, tam się za bardzo w sumie nic nie zmieniło, poza tym, że doszły schody do szybkiego wchodzenia, jak ktoś nie lubi scaffoldingów. No ale generalnie motyw jest taki, że mamy tam pełno Rotten Flesha, niedługo wybieramy się do endu, będziemy mieli... Naprawiasz tą podłogę, rozumiesz? Napraw tą podłogę, zanim wyjdziesz, no. Y, więc generalnie będziemy tam, słuchajcie, mieli shulker boxy, będziemy tam znosić bardzo dużo Rotten Flesha. No i motyw jest taki, że za praktycznie mniej niż połowę ceny jesteśmy w stanie kupować emeraldy. Więc w skrócie wielkie projekty dla top donatorów czy coś budowane z bloków emeraldów is real, moi drodzy, is real jak najbardziej. Więc jakby, no generalnie tak wygląda cała sytuacja, którą mógłbym wam teraz przedstawić. My się przejdziemy, słuchajcie, jeszcze w jedno miejsce, bo jedną rzecz jeszcze chciałbym, która w sumie powstaje, wam pokazać. Tylko odłożę sobie wpierw emeraldy i w sumie mógłbym już znaleźć też jakąś skrzynię dla totemów, tak de facto. Myślę, że tu było dobre miejsce, bo ja przy sobie mogę nosić w sumie, w sumie jeden mi wystarczy, więc resztę sobie mogę podkładać tutaj po prostu na w razie W. Dobra, konkretnie tak faktyczną rzeczą, którą chcę wam, słuchajcie, pokazać, moi drodzy, jest to. To jest zaczątek farmy gastów generalnie. Z tego, co słyszeliśmy w każdym razie z przekazów ustnych, że tak powiem, legendy i tak dalej. W ogóle mógłbym nie skakać, mam speeda dwójkę. No to generalnie ma być to najwydajniejsza ponoć farma gunpowderu, jaka istnieje. Ja, ja nie wiem, czy to jest prawda, w sumie nigdy nie używałem takiej farmy. Motyw jest taki, że teraz musiałbyś sobie user pójść, user, ja cię wcale nie wyganiam, nie? Jakbyś poszedł, byłoby fajnie. Bo chciałbym pokazać, słuchajcie, że ona... Albo ewentualnie przyjdźcie do mnie wszyscy. To też będzie sposób, słuchajcie, na to, żeby ją uruchomić. No więc generalnie, słuchajcie, to jest farma gastów, ona ma działać... O Jezu, Lalways wszedł. Lalways, wyjdź, proszę. Więc generalnie działa ona w ten sposób, słuchajcie, że tutaj mają się respić mm, w teorii ghasty, tylko że w tym momencie jesteśmy troszeczkę za nisko i te moby na takich blokach odkrytych i tak dalej mogą się respić, więc musimy wejść troszeczkę wyżej, więc fajnie, jakbyście za mną w sumie poszli teraz i się ustawili gdzieś na wysokich kordach. No i generalnie znajdujemy się w tym momencie, słuchajcie, na biomie Soul Sand Valley, czyli na biomie, na którym respi się generalnie dużo więcej gastów, szkieletów i innych takich mobów, w wyniku czego właśnie mamy możliwość stworzenia, słuchajcie, farmy gastów. Ona generalnie będzie miała chyba z pięć czy nawet więcej pięter. Halo, user, ile to będzie miało pięter? Powie-, powiedz mi proszę. <laughs> User, ile to będzie miało pięter? Halo? Halo, user, tyle. Czekaj, tyle, co znaczy tyle? pięć czy tyle, co jest? Tyle co jest, okej, ja widziałem model z pięcioma piętrami, ale okej. W każdym user, w każdym, w każdym user. W każdym razie user, słuchajcie, jest odpowiedzialny właśnie za tą farmę, tylko mamy problem, bo się wiecie co, ghast zrespił, więc musimy go sobie zestrzelić. No i generalnie, że tak powiem, słuchajcie, ponoć ona ma być najwydajniejszą farmą ghastów. Mi się jednakowoż wydaje, że trzeba by ją zbudować gdzieś wysoko, bo tu jest taki problem, że kiedy znajdujemy się na tych koordynatach, to co jest pod bedrockiem właściwie może zrespić się mobami, w wyniku czego tych ghastów tutaj może pojawić się troszeczkę mniej, więc ja myślę, że będziemy to generalnie przebudowywać w najbliższym czasie. Jeśli znacie się na takich farmach ghastów, to możecie w sobie dać znać, co powinniśmy tutaj w niej poprawić, bo jest to totalnie dla mnie przynajmniej nowy projekt, a zleciłem go robić userowi przy okazji. No i generalnie co, no myślę, że w najbliższym odcinku może już funkcjonalną wersję wam pokażę.
Tak mi się przynajmniej zdaje. No ale kurczę blade, na tyle to w sumie by było w tej chwili. Ja bym się jeszcze może przeszedł w jedno kurczę blade miejsce. Konkretnie to chciałem zobaczyć, bo w sumie widzę, że okej, okej. To działa. Wbrew wszystkiemu to działa. Bo przed chwilą tu, tu gunpowder i łzy gasta wypadły. Czyli to respi faktycznie te gasty. Tylko moje pytanie brzmi, czemu jest ich tak mało? Bo ja na filmach poradnikowych, jakie widziałem, ich się respiło tak, kurczę, naprawdę od holendry, jeśli o to chodzi. Czy can you tell me why, why ich jest tak mało? Bo jeszcze nie gotowe. Okej, dobra, w każdym razie, no to ufam tobie, że w kolejnym odcinku będę mógł to pokazać, jak to będzie funkcjonować. No, w każdym razie co? No spoko, myślę. Ło, ty wciulu, nie, gdzie ty się respisz? Szmulo, farmę masz obok, czemu ty się tu zrespiłeś? Co za gnój po prostu. Nie no, trzeba będzie przejrzeć te poradniki. Myślę, że może na live w sumie to bardziej zrobimy sobie. Okej, moi drodzy, słuchajcie, generalnie wiem, że odcinek nie jest za długi, chciałem wam powiedzieć, yy, także jakby rozumiem to i tak dalej, no ale myślę, że to będzie na tyle dzisiaj, to jest taki powiedzmy sobie short update, słuchajcie, co u nas tutaj na Motyki S M P się dzieje, jakie projekty powstają, więc jak mówię, planowane rzeczy na kolejny odcinek to jest farma totemów, o którą tak prosiliście, żeby wam ją pokazać, yy, po drugie farma gastów, po trzecie mm, prawdopodobnie już powoli będziemy właśnie ten end wtłaczać, więc yy, kolejne odcinki zapowiadają się bardzo owocnie, jeśli o to chodzi. Ja wam dziękuję, słuchajcie, za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, pamiętajcie, żeby walnąć łapkę i wpaść na Twitcha, słuchajcie, gdzie na żywo właśnie robimy taką akcję jak tutaj, jak ten czat tam u góry, więc papa wszystkim, do zobaczenia na kolejnym odcinku już niebawem. Miłego dnia wszystkim życzę, cześć!